Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Kupując magnetowid Sanyo, za bardzo okazyjną cenę zresztą, w życiu bym nie podejrzewał, że tak błyskawicznie rozszerzy się moja kolekcja kaset wideo i to jeszcze oryginalnych. Najpierw trafiłem na wyjątkowo dobre okazje na OLX-ie tutaj u mnie w okolicy, później dostałem paczkę od Łuki Kwidzyn, a dzisiaj otworzymy sobie paczuszkę od BNU i mam ogromne podejrzenia, <laughs> że tam jest parę kaset VHS. Także nie przedłużamy, bierzemy się za otwieranie. Nie nagrywałem przedzierania się przez folię, bo zbyt długo to trwa. Pudełko jest już otwarte, znaczy otwarte. No nie ma tu już żadnej taśmy. Otwieramy i zobaczymy, jakie kasetki są w środku. Jest folia bąbelkowa, zabezpieczenie. I już widzę, że mamy jakieś bajeczki. Piękny stan. Mała syrenka. O, mamy Kubusia Puchatka. Przygody Kubusia Puchatka właściwie. O, Popeja. Popej i przyjaciele. To jedna z moich bajek z dzieciństwa, Popej. Wujek mi to przywoził na kasetach nagrywanych z jakiejś tam niemieckiej telewizji. Dobra, tutaj mamy, wow, Highlander z Christopherem Lambertem. Tego były chyba 3 części, z tego co pamiętam. Piękny film. Super. Kolejna bajeczka, Kacper i przyjaciele. Czyli mamy 4 bajki na razie i jeden filmik. Lecimy dalej. Zakochany kundel. Klasyka klasyków. O, patrzcie na to, dzieciaki. Gdzie jest Nemo? <laughs> Super. Mega. Dobra. Dalej mamy Mulan. Piąty element. Piękny filmik z Bruce'em Willisem. I ostatnia kasetka. Zakochany kundel. Wszystko, wszystko. Piotruś nam teraz porozkłada kasety, żebyśmy zobaczyli, jak to wszystko wygląda. Piotrusiu, tutaj zacznij, wiesz? Tutaj, żebyśmy dobrze na kamerze łapali. O, i po 5. Czyli bajki będą dla ciebie i dla Blanki. Filmy dla mnie. I to już pod spodem kładź. Tutaj, tutaj. I teraz jeszcze te dwa filmiki z boku. I super. I teraz uwaga jeszcze na kamerę, na Piotrusia na chwilkę dam, bo ten pan Piotruś ma dzisiaj 9. urodziny. Tak, zgadza się? Czekamy jeszcze z tortem. Za jakieś 2 godzinki będziemy mieli torta i damy może na koniec tego filmiku zdjęcie naszego torta, co? Znaczy twojego właściwie, co? Jesteś za? Dobra, okej.
Dobra, tak się prezentuje kolekcja filmów, które dostałem od BNU. Bardzo Ci, Wojtek, za to dziękuję. No i co? Słyszymy się, widzimy w kolejnym odcinku na kanale.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.